Gdzie w Mediolanie zjeść pizzę w stylu neapolitańskim? Cześć, jestem Gosia i od ponad dziesięciu lat mieszkam w Mediolanie. Zostawię Ci tu kilka tipów, które ułatwią Ci poruszanie się po tym wielkim mieście. Moją ulubioną pizzerię polecałam już w poprzednim filmiku, a teraz coś dla miłośników pizzy neapolitańskiej. Restaurację Cocciuto znajdziecie w Mediolanie w pięciu lokalizacjach. Adresy możecie sprawdzić na stronie. Lokale różnią się ofertą, dlatego zajrzyjcie również do menu. W restauracjach tej sieci możecie spróbować różnych dań, na przykład mediolańskiego risotto czy hamburgerów, ale większość ludzi przychodzi tutaj na pizzę. Oprócz składników doskonałej jakości, pizza Cocciuto wyróżnia się cieniutkim środkiem i wysokimi brzegami, które są charakterystyczne dla pizzy neapolitańskiej. Danie jest rzeczywiście doskonałe, ale ciasto zbyt wiotkie, aby jeść je rękami. Więc jeśli nie jesteś miłośnikiem techniki noża i widelca, to pizzy raczej tutaj nie zamawiaj. Ceny w lokalu wahają się od dwunastu do szesnastu euro za placek. Do rachunku doliczone zostanie także coperto, czyli opłata za obsługę trzy euro od osoby. Pomocne? Zaobserwuj mnie.